Audi A3 full LEDowa lampa. Jest to konkretnie z modelu akurat zdemontowana RS, czyli z tej takiej sportowej. Full LED po lifcie, kompletna lewa strona, czyli ta strona od strony kierowcy, bo mówimy tutaj o lampie wersji europejskiej. Lampa ma wszystkie uchwyty, tutaj nic naprawdę nie było klejone, nie było reperowane. Ma wszystkie uchwyty, dekiel zamykający, jest z modułami tutaj i jeż, i jeden moduł, i cały komputer sterujący tutaj od dołu. Także lampa jest kompletna. Pochodzi z auta po niewielkiej kolizji i tutaj uszkodzenie, jakie było na lampie, no to pod tą linią zderzaka, tutaj na tym czarnym elemencie było pęknięcie. To pęknięcie jest w tej chwili pospawane, ten plastyk jest stopiony razem, to jest szczelne, są wykonane testy szczelności, lampa jest szczelna, aczkolwiek gdyby komuś przeszkadzało to, że tam to było robione, no to takie klosze są dostępne nowe i można je jak najbardziej wymienić. Ja nie chciałem tego robić, bo czasami przy takiej wymianie więcej szkód się narobi niż pożytku. Czasami widać gdzieś tam ingerencję, że lampa była otwierana, zamykana, a dlaczego? Tutaj jest to pospawane. Po montażu całkowicie jest niewidoczne i naprawdę nie przeszkadza w normalnym użytkowaniu tej lampy. Co ciekawe, no ten klosz jak był, znaczy lampa jak była nowa, to została oklejona folią PPF i ta folia cały czas tutaj na lampie jest. I jeżeli gdzieś tam są jakieś ślady od uderzenia kamyczkiem, o na przykład tutaj i tutaj, to jest to tylko na folii i tą folię kiedyś w przyszłości można spokojnie zdjąć i ta lampa cały czas będzie jak nowa i ponownie można zabezpieczyć ją taką folią PPF, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem, bo dzięki temu i klosz nie żółknie i nie rysuje się. Zawsze możemy się cieszyć lampą po prostu w stanie idealnym. Słuchajcie, ta lampa jest na sprzedaż, jest do kupienia na stronie autolampy.bazarek.pl. Idealna może nie jest, bo była tutaj robiona, ale naprawdę uchwyty są całe i co ważne, jest kompletna z modułami.